Siemano, bo chcecie. Dzisiejszym gwoździem programu zostają zupki chińskie, japonskie. Tego się jeszcze dowiemy. Chcesz siorbać?
No może już mi zostało tyle, że posiorbam sobie pod koniec. W celu zgłębienia historii zupek chińskich, czyli podstawowego posiłku wszystkich polskich studentów, udajemy się do miasta Yokohama, do muzeum Cup Noodle, gdzie jest e, to muzeum poświęcone pewnemu panu, który zapisał się bardzo w historii Japonii.
Mowa tutaj o niejakim Momofuku, który w wieku czterdziestu ośmiu, zdaje się, lat wymyślił zupki błyskawiczne, a w wieku sześćdziesięciu jeden lat przeniósł je do kubeczków, ale o tym więcej za chwilę. Uwielbiam historię o inspirujących ludziach, ale nie myślałam, że taką właśnie historię przyjdzie mi poznać w Muzeum Zupek Błyskawicznych w Yokohamie koło Tokio. Co więcej, nie myślałam, że w tym samym muzeum okaże się, że zupki chińskie wcale chińskie nie są. Choć tutaj nadal można byłoby się sprzeczać, bo wynalazcą zupek chińskich był niejaki Momofuku Ando, który z pochodzenia był Chińczykiem, urodził się na Tajwanie, a większość życia spędził w Japonii, więc też jakby jej obywatelem został, więc w sumie zmarł jako Japończyk. No już sama nie wiem, czy to są zupki chińskie, czy japońskie, na pewno są błyskawiczne. Momofuku był urodzonym przedsiębiorcą, choć nie miał zbytnio szczęścia do biznesu i wiele razy musiał zaczynać od początku. W wieku czterdziestu ośmiu lat, pod koniec lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia, za cel postawił sobie wymyślenie dania, które będzie łatwo dostępne dla wszystkich Japończyków w związku z niedoborem żywności w czasach powojennych. Zaintrygowany ramenem, zupą z nudlami, która była powszechnie konsumowana w Japonii, zaczął eksperymentować z makaronem. Chciał sprawić, by nudle było można paczkować w taki sposób, by ich data ważności była długa, a sam produkt łatwy w produkcji. Całkiem nieświadomie z pomocą przyszła mu żona. Przyrządzając na kolację tempurę, smażyła różne kawałki owoców morza na głębokim oleju. Momofuku wtedy olśniło i pomyślał, że on zacznie smażyć nudle. Przecież one wtedy się skurczą, wyparuje z nich woda Ale po zalaniu napęcznieją i będą pyszne i miękkie. Prace trwały dwa lata, by w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku na rynku pojawiły się pierwsze zupki błyskawiczne. Już po sześćdziesiątce Momofuku wpadł na kolejny genialny pomysł, żeby nudle pakować do kubeczków zamiast do woreczka, dzięki czemu do przyrządzenia ciepłego posiłku nie trzeba nic prócz wrzątku, no i ewentualnie łyżki. Zupki błyskawiczne są dziś znane na całym świecie i myślę, że nie jeden student zawdzięcza im życie. Może właśnie dlatego Japończycy okrzyknęli je mianem wynalazku dwudziestego wieku. Muzeum jest niesamowicie inspirujące i przerosło moje najśmielsze oczekiwania. No bo szczerze wam powiem, idąc do Muzeum Zupek Błyskawicznych, zbyt wielkich tych oczekiwań nie miałam. Ale oprócz opakowań z każdego zakątka świata mogłam się zapoznać z procesem twórczym według Momofuku. Wizyta w muzeum to raptem trzysta jenów, czyli około dziesięć złotych, a za dodatkowe dwieście jenów możecie wyprodukować swoją własną zupkę w kubeczku. Także myślę, że czasami takie atrakcje, które są dość niepozorne, mogą nas mega pozytywnie zaskoczyć. Polecam.
Fajne serduszko, nie? <laughs> Nasze kubeczki są projektowane przez nas, a siorpanie nie jest oznaką braku kultury w Japonii. Jest wręcz oznaką, że zajadasz się.
I ci smakuje.
Będziemy się zaraz zajadać jeszcze ramenem, ponieważ zupki chiń-, chińskie, <laughs> czy jak już wiecie, chińsko-japońskie, to nie jest tylko e, takie instant, to są też rameny i to jest, ramen jest takim nieodłącznym elementem kultury japońskiej. W tym, no, czyli wyobraźcie sobie, że w Polsce jest Muzeum Rosołu, my udajemy się do Muzeum Ramenu.
Coś jak nasz rosół.
Tak? Ramen mojego dzieciństwa to zdecydowanie rosół lub ten z Ichikaru Ramen, czyli z popularnego serialu anime Naruto. Jednak ramen to coś więcej niż tylko taki zwykły przysmak. To jest takie przepyszne przeżycie kulinarne mające szeroką paletę głębi smaku, taka wielowymiarowość smaku. W niektórych miejscach na przykład można samemu komponować swój ramen. Zamawiasz go z automatu, po czym wypełniasz taki formularz, gdzie precyzujesz grubość makaronu, składniki oraz to, czy ma być wywar bogaty, czy taki trochę chudszy. Ale wracając do samego muzeum, znajduje się ono w piwnicy i naprawdę jest swoistym wehikułem czasu. Przenosi się do Japonii lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Jest to najbardziej klimatyczne miejsce, jakie znaleźliśmy do tej pory w Japonii i chyba jedno z najbardziej klimatycznych, jakie w ogóle odwiedziliśmy podczas naszych podróży.
<laughs> Ale ramen. <laughs> Bardzo ci smakuje.
Mhm.
Natalia zaprojektowała sobie zupkę curry, ja mam e, zupkę owoce morza. <laughs> Jesz jak świnia. <laughs> Ale ramen i zupki to także jest coś więcej. To również możemy powiedzieć o nowo odkrytym smaku u...
Uyuni? Nie, nie, to była pustynia w Boliwii. Sorry.
umami, czyli tak jakbyś kolejnym s...
U mamy?
Uma... <laughs> Kolejnym smaku mamy... My tego nie nagramy. <laughs> Kolejnym smaku jest umami. No dobra, posłuchajcie sami. Istnieje pięć smaków rozpoznawalnych przez człowieka. Słodki, słony, kwaśny, gorzki i właśnie umami. Spór o piąty smak trwał od roku tysiąc dziewięćset ósmego i dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym uznano go za właśnie piąty smak. I teraz podam wam trochę bełkotu naukowego, ale w takim dużym uproszczeniu. Otóż umami reprezentuje smak kwasu aminoglutaminowego. Proste, nie? Ten znajdziesz w produktach bogatych w białko, jak na przykład mięso, w produktach sfermentowanych i zleżałych, jak na przykład parmezan. Czyli nie musicie lecieć aż do Japonii, aby odkryć ten jeden unikatowy smak. Możecie go znaleźć na przykład w zupkach instant lub właśnie w ramenie lub polskim rosole, który ma i makaron, i kawałki mięsa. Umami jest takim wspólnym mianownikiem składników potraw. My go odkrywamy podczas degustacji posiłków tutaj w Japonii i nawet fajnie jest wiedzieć, że on istnieje, ponieważ doszukujesz się czegoś więcej w potrawie niż tych podstawowych czterech smaków. Dobra, kończymy tego vloga, bo nam się zupka skończyła.
Ja jeszcze mam, kapierz.
O, dobra, zetrze się.
Siorbanie jest jak najbardziej wskazane, chlapanie nie do końca, chociaż w Chinach, w Chinach podobno wyrzuca się to, co nie smakuje, albo jakieś resztki pod stół. Ale do tego odcinka jeszcze dojdziemy. Są moje kary z tymi jakimiś tam rybami się tutaj <laughs> wpychasz. Cuchniesz rybą.
Myślę, że to czas zakończyć ten odcinek. W następnym Natalia może być już nieobecna.
W ogóle to jesteśmy w stuletnim, tradycyjnym, japońskim domku. Jakbyście nie zauważyli, siedzimy na podłodze, a za nami są te takie drzwi z papierem w oknach, które się przesuwają w ten sposób, a się nie otwierają tak o.
No, ale o tym będzie w kolejnych odcinkach, ponieważ my tutaj pracujemy i pokażemy wam warunki naszej pracy.
Powiedz wszystkim jeszcze tylko na zakończenie, co dzisiaj robiłeś.
A, dzisiaj wykonywałem bardzo ciężką pracę, mianowicie kleiłem łańcuch papierowy.
Ja w wieku czterech lat w przedszkolu, jak robiłam właśnie łańcuchy papierowe na święta, to nigdy nie myślałam, że przyda mi się taki, taka umiejętność w Japonii kilkadziesiąt lat później.
Będzie to trzeba wpisać w C V.
Mm, koniecznie. Tymczasem
Subskrybujcie nasz kanał.
dajcie znać, czy wam smakowała zupka chińska, japońska.
A w następnym odcinku ponownie udamy się na spotkanie z pewnym bardzo fajnym youtuberem, ale o tym więcej w następnym vlogu.
Do zobaczenia. Co za kwiat?
Nie mam pojęcia.
To jest kwiat wisterii.
A, to ty mówisz po polsku.
O!
Mhm. Cześć, jestem Ignacy z Japonii. Dzisiaj zrobimy lekcję języka polskiego w Japonii.
Wow!
Wow, ekstra. <laughs>